Mother, there's a side to me you don't know. Different to the child with the smile in your photos. Made some decisions, some wrong, some right. Now strangers call my number when I'm sleeping at night.
Hej, cześć, siemano, witajcie. Witam was bardzo, bardzo serdecznie w Don't Starve, w niezależnej chyba produkcji, tak mi się wydaje, bardzo ciekawej grze survival, którą wcześniej niestety nie miałem okazji nagrać, której wcześniej nie miałem okazji nagrać z powodu, iż po prostu gra nie chciała mi się nagrywać frapsem, ale teraz mam Mirillis Action i wszystko bardzo dobrze chodzi, nagrywa się świetnie, czyli możemy już nagrać z niej serię. Jest mi bardzo miło, ponieważ gra jest naprawdę fajna i chciałbym się z wami nią podzielić. To znaczy nie tyle podzielić, co chciałbym, żebyście mogli czasem pooglądać to, jak ja się z nią męczę. Okej. Mm, dobra, to kliknęliśmy play, tutaj mamy Survival jeden jeden. Eee, chwila, o co tu chodzi? Eee, yy, nie za bardzo kumam. Yy, no dobra. Aha, tu są save'y. Dobra, new game, okej. Eee, charakter, czy mogę zmienić? Patrzcie, mam odblokowane nawet jakieś tutaj. Mm, ale nie, my będziemy grać Will, e, Wilsonem, tak? On się tak chyba nazywa. Tak, Wilson, to jest Wilson, okej. Gramy Wilsonem, tą podstawową postacią. E, World, czy tu coś można zmienić? Tak, o, tu można pozmieniać dużo. E, plus. E, co tu jest jeszcze? Wow, wyłącznie noc. Nie, to nie dla mnie. Dobra, e, może lepiej ten podstawowy. No i klikamy start i niech się nam generuje świat Don't Starve. Łapki nam się pokazały, królik biega. Generuje się świat. Bardzo ładna jest ogólnie tutaj grafika, jest taka wyraźna i taka animowana. Mi się to bardzo podoba. Zapomniałem teraz, czy gra się tylko myszką, czy można grać też klawiaturą. Mi się wydaje, że ja jak grałem, to grałem tylko myszką. Chociaż istnieje też opcja gry na klawiaturze, no ale chyba jeśli będzie się dało, to będę grał tylko myszką. Tak będzie mi wygodniej. No, zaraz powinno się chyba włączyć. O ile się nie zatnie nic. O, jest dobrze, okej. A to jest nasz... Jak on ma? Maxwell chyba, tak? On się tak nazywa, tak mi się zdaje. Tutaj nad morzem nas gdzieś wywaliło. Okej, czyli tak, czyli... E, czyli coś się pozmieniało, bo tu zawsze była taka żaróweczka, a teraz jej nie ma i teraz będę musiał powoli wszystko ogarnąć. Jak tu się teraz odblokowuje przedmioty? Po pierwsze musiałbym mieć siekierkę, czyli potrzebuję kamyka. No dobra, tu jest kamyk, o. Jak miło, od razu na wstępie. Coś do żarełka byśmy pozbierali zaraz od razu. Trawa. Okej, zbudujmy sobie siekierkę.
Wiem, że z większych drzew e, zamiast e, pnia ściętego może wyskoczyć taki, taki potwór drzewny i tego się obawiam. Mam nadzieję, że to nam od razu na początku nie wyskoczy. E, sam nie za bardzo znam się na tym, kiedy to wyskakuje i jak to wyskakuje. Mam nadzieję, że nas tak na początku już nie zaskoczy żaden taki właśnie poważny potwór. Pozbieramy troszeczkę tutaj żarełka, trochę patyków. Tu są e, te marcheweczki. Przetrwamy pierwszą noc i będzie spoko. Przydałoby nam się e, miejsce gdzieś z jakimiś właśnie takimi kamieniami większymi. Tu gdzieś powinny być w takim razie, bo to jest pustynia. To znaczy przynajmniej taki bardziej pustynny biom. E, więc tu powinny gdzieś być bizony chyba. To się chyba nazywa właśnie bizony. Przydałby się teraz kilof na przykład, żeby zniszczyć tą skałę. Ale żeby zrobić kilof, to potrzebuję teraz mm, dwa kamienia. Dwa kamienie leżą na ziemi. To znaczy z tych skał również wypadają kamienie. To nie, to nie są kamienie, to jest krzemień, przepraszam. E, ale ja potrzebuję aż dwa. I nie mogę zniszczyć kamienia, póki nie znajdę flintów i nie zrobię sobie kilofa. Więc świetnie. Więc musimy znaleźć gdzieś tutaj e, pieszo. Zobaczmy w ogóle na mapkę. Na tabie jest mapka, na tabie jest mapka, dobrze mówię. Um, jesteśmy na, na wyspie, jak zawsze chyba w Cube World. E, w Cube World, Boże, co ja gadam? Co ja pieprzę? <laughs> Z przyzwyczajenia. Jak zawsze chyba w Don't Starve. Wydaje mi się, że tutaj zawsze jest się na wyspie. <clears throat> O, jest drugi flint. Dobra, to będziemy brać i już idziemy sobie skałę rozwalać. E, z takiej skały może wypaść chyba złoto, a dzięki temu złotu możemy e, zrobić coś takiego jak Science Machine. E, a to Science Machine przyda nam się do tworzenia nowych przedmiotów. Może zużyjmy sobie jeszcze sikierkę. Kurczę, co się dzieje? O, okej. Zanim pójdziemy już e, kopać kamień, to zużyjemy sobie sikierkę. Fajna klimatyczna muzyczka oczywiście w Don't Starve. Muszę wam się pochwalić, że wpadłem też na genialny pomysł, żeby w serii Let's Play, ale nie takiej jak Don't Starve czy Cube World, tylko właśnie takiej jak um, Mirror's Edge, dodać sobie efekt na, na audio, nałożyć sobie efekt autoduck, dzięki któremu będziecie słyszeć mnie podczas gdy gadam, a grę podczas gdy jestem cicho i to by było też fajne. No ale nad tym musiałbym chwilę popracować, zobaczyć jak to działa. Ale myślę, że myślę, że jak to ogarnę, to dodam to właśnie do tej serii Mirror's Edge, bo to jest taka typowa seria e, zagrajmy w.
To znaczy oczywiście... No nie starczyło nam. Do, no dobra, trudno. Zróbmy sobie... Um... Okej. Idziemy z tym kilofem. Musimy się pospieszyć w ogóle, bo nam się już wieczór zrobił. Ale zobaczcie, jaka krótka jest ta noc. Tak na ogół wydawała mi się, że zwykle jest dłuższa, a tutaj wieczór teraz się zrobił taki bardzo długi i noc jest bardzo króciutka. Prawdopodobnie przez to, że mamy teraz lato czy coś takiego. I w tym Don't Starve po prostu jest teraz, e, jakby to powiedzieć, jaśniej długo i krócej ciemno. <laughs> Czy to jest to, co potrzebuję? E, nie, co to jest to nitre? Nie mam pojęcia zielonego, co to jest to nitre. Um, ale będę potrzebował jeszcze, wow, będę potrzebował jeszcze siedem, dwa, dziewięć kamieni, żeby zrobić sobie stałe, stałe ognisko. A nie widzę tutaj w pobliżu kamienia więcej, więc prawdopodobnie będziemy musieli zrobić sobie takie prowizoryczne. Mam nadzieję, że jedzenie mi wytrzyma. Tu jest w ogóle coś nowego, bo jak ja grałem, to nie było jeszcze tego okienka nawet. To jest okienko e, psychiki, z tego co wiem z innych e, z let's play. I, i to okienko psychiki e, się pomniejsza wraz z tym, jak stoimy chyba ciemno w nocy i wraz z tym, jak walczymy z potworami prawdopodobnie. I nie za bardzo wiem, co, po, co poprawia tą psychikę i, i to będziemy musieli się dowiedzieć, bo prawdopodobnie to nam się również przyda do naszych przygód. Dobra, zobaczmy, gdzie tu jesteśmy. Tu jest jakieś... Co to jest w ogóle? Mijaliśmy coś takiego, takie właśnie... Mm, coś dziwnego. <laughs> Eee, co to jest? Czy mogę to otworzyć jakoś? Czymś? E, to są groby i ja pamiętam z tego, że e, jak ja grałem, e, to wam od razu powiem, jak ja grałem, to z tych grobów można było sobie wyciągać ciekawe przedmioty. I te ciekawe przedmioty, muszę wam powiedzieć, że dawały nam taką przewagę, że one były drogie w sensie e, takim, że jak się je oddawało do tej Science Machine, e, to wtedy... O! Czy możemy już zrobić campfire? To takie lepsze? Dobra, wróćmy się tutaj na tą zieleń. Tu sobie postawmy nasze pierwsze ognisko. To takie porządne. Okej. Um, coś byśmy dodali do tego ogniska, żeby się dobrze jarało. Mm, co by tu dodać? Dobra, dodajmy... Okej. Dodaj, dodajmy sobie trochę drewna i po, pozbierajmy to, co się da z okolicy. Zaraz trzeba będzie coś przekąsić, bo już tam połowę głodu, widzę, straciliśmy.
Nocka minie i zobaczymy ten kamień tam rozwalimy. Wiem, że da się te groby rozwalać. E, chwila, bo nie wiem, czy dokończyłem. I oddawać te przedmioty, które z tego grobu wyskakiwały do Science Machine, dzięki czemu dostawaliśmy takie właśnie żaróweczki, które tutaj się pojawiały. Mm, I te żaróweczki były całkiem spoko, bo za te żaróweczki można było odkrywać nowe przedmioty. A teraz e, nie mam pojęcia, jak to odblokować. Jest tu napisane, że potrzebna jest Science Machine. Ok, czyli musielibyśmy to pierw wybudować. Mm, czyli prawdopodobnie znaleźć jeden, jedno złoto i cztery takie kamienie. Czy tam skały. No i wtedy by to działało, ale to zobaczymy jeszcze. Na mapie pokazuje nam się tutaj skała i tutaj ognisko, czyli dobrze, będę wiedział, gdzie jest moje obozowisko. Z tym nie będzie raczej problemu. Coś chciałem zrobić. Aha, chciałem upiec sobie... Co by sobie upiec? Upieczemy sobie marchewkę może. Dwie niech będą, póki co. O, będę potrzebował chyba całe. Wszystkie cztery albo pięć. Dobra, zobaczymy, czy, czy trzy nam starczą na jakieś dobre pożywienie. Dobra, starczyły, chyba już jest pełne. Nie no, prawie, ale dobra, starczy na razie. Mm, zaczyna się już dzień drugi prawie. Okej, zaczął nam się drugi dzień. I będziemy teraz maszerować, żeby zniszczyć tą skałę. Ta skała gdzieś tutaj była, zaraz ją obczajmy. O, tutaj jest. O, i zapisuje się. I teraz akurat był troszeczkę lag, ale okej, wszystko jest w porządku. Pozbierajmy sobie skały i flint. Wow, jaka dziura się zrobiła po tym. <gasps> Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? <gasps> Wow! Wow, co to jest? Coś nowego, wow! Ale fajnie, co to jest? Nigdy tego nie widziałem. Nawet na let's playach żadnych. Cave, to jest jakaś ta, e, jaskinia podziemna. Wow! Wow, co to w ogóle jest? Ale fajnie! Ale ogólnie tu jest noc i w ogóle chciałbym się stąd pierw wydostać. Dobra, e, może tutaj wrócimy innym razem, jak już będę troszeczkę bardziej ogarnięty z tym Don't Starve. E, ale fajnie, bo kurczę, nigdy wcześniej tego nie widziałem. Jakaś nowość w Don't Starve. E, a ja nowości lubię ogólnie. E, może nie tak bardzo jak... E, to znaczy ogólnie nie lubię... Pff, co ja gadam? Nie lubię nowości w Minecrafcie, bo w Minecrafcie akurat nowości wychodzą nie na dobre, a na złe. Przynajmniej tak mi się wydaje. E, możecie sądzić inaczej, mi się akurat wydaje, że e, lepiej było ze starym Minecraftem, czyli z tym beta alfa, gdy na przykład głodu nie było i tak dalej, było ogólnie bardziej klimatycznie niż teraz. No ale cóż, zmieniło się.
I właśnie chyba mi się zastanawiam, bo chciałem robić też serię z tego Minecrafta. Wam powiedziałem również na e, którymś z e, informacji, że Minecraft również na moim kanale się pojawi. E, no i teraz tak się zastanawiam i jakby miał się pojawić, to ja prawdopodobnie wolałbym, żeby on się pojawił w wersji beta. Nie wiem, czy by wam się to podobało, bo pff, no już wyszedł najnowszy Minecraft, tam jeden siedem i w ogóle, i w ogóle, ale... No ale ja darzę jeden, Boże, nie jeden siedem, e, darzę wersję beta alfa takim sentymentem e, i darzę ją tym, że po prostu są lepsze. To znaczy mi się lepiej gra na becie i na alfa niż na jakimś jeden siedem cztery, gdzie e, nie wiadomo co i... To znaczy wiadomo co i jak, no ale jest za dużo tego wszystkiego nowego, e, a bety były najfajniejsze, ja muszę wam powiedzieć. Jeśli ktoś nie miał okazji z was zagrać, a ma oryginalnego Minecrafta, to polecam sobie tam pobrać e, betę albo alfę, jeśli nie mieliście okazji grać, bo to jest naprawdę, naprawdę czuć klimat wtedy tego Minecrafta. Ja sobie chyba właśnie nagram serię właśnie taką, nie wiem, old school Minecraft albo retro Minecraft i będę sobie grał na becie albo na alfie. Nie, na alfie raczej nie, bo alfa to jest jednak pełna błędów. Ja bym sobie pograł prawdopodobnie gdzieś na becie jeden trzy, jeden cztery, gdzie już są łóżka i gdzie te łóżka zapisują spawn, bo to było chyba najfajniejszy To był chyba najfajniejszy update w Minecrafcie i jakby więcej nie dodawali, też by było dobrze. To znaczy, no, jeszcze tam później dodali, z tego co pamiętam, te, mm, te przyspieszające tory do... Te przyspieszające tory do... jak to się mówi? <laughs> No do kolejek. I te tory też były dobrym update'em, no ale e, jakby tych torów nie było, to również będzie fajny Minecraft i zobaczymy sobie właśnie, chyba właśnie zrobię taką serię retro Minecraft i będę sobie na niej grał. I będę wam to pokazywał. No ale to zobaczymy. Na razie chciałbym nagrać troszeczkę Don't Starve'a, troszeczkę Mirror's Edge, ponieważ dzisiaj właśnie wrzucę wam tego Don't Starve'a, a jutro prawdopodobnie pojawi się u mnie na kanale Mirror's Edge. Jeszcze tego nie jestem pewny, bo możliwe, że zmienię zdanie i nagram sobie na jutro Minecrafta albo coś w stylu, no nie wiem, Happy Wheels. Mm, ale to nie jest pewne i możliwe, że właśnie jutro pojawi się Mirror's Edge. Mm, zniszczył nam się kill off. Okej, nowy sobie zróbmy. I zaraz będziemy budować Science Machine obok naszego obozowiska. Tego tymczasowego, czy tam pierwszego. W ogóle na Q i na E można obracać kamerę, ale nigdy tego nie używałem, ponieważ jakoś jakbym obrócił raz kamerę, to później cały świat jest tak jakby trochę inny i e, gubię się w, we własnym świecie. Więc nie potrzebuję tego używać specjalnie. Nie wiem za bardzo, od którego dnia zmienia się pora roku i tak dalej, bo tutaj wiem, że e, te nowe właśnie... Co tu jest w ogóle po prawej na dole? E, że te nowe właśnie Don't Starve e, ma pory roku i tak dalej i to jest też ciekawe, tylko że...
Co to jest? To są kwiatki, ale kurczę, czy to jest domek świni? Tak, to jest domek świni na pewno, bo tak jest napisane. Eee, ale dlaczego tu jest tylko jeden domek świni? Zawsze jak ja... Jak ja... Wow, miał nawet tego. Mm, jak to ma? Siekierkę. E, zawsze jak ja sobie grałem, to domki świni były tylko w grupach, a teraz jest, jak widzicie, jeden domek świni, nie wiadomo skąd, jak, dlaczego. No ale dobra. Będziemy wiedzieć, bo mamy go chyba na mapie nawet zaznaczonego. To może tu wrócimy w dzień i zobaczymy, czy ta świnka sobie tam żyje. No ale raczej tak, bo się światełko w domku świeci, więc prawdopodobnie ona sobie tam żyje. Mm, dobra, dodajmy troszeczkę... Co to jest? What? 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 To mnie goni! What the fuck? Oh fuck, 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 oh fuck. O Chryste Panie! Czy to były nietoperze, czy co to było? Nie, może ja się rozbiję drugie obozowisko i zrobię gdzieś tutaj w pobliżu. Zobaczmy na mapę, czy tu jest bezpieczniej. Może one z tego dołu wylatują albo gdzieś. Kurczę, a może tam jest taka spaczona ziemia i ta świnka jest jakaś nienormalna? Jezus Maria, trochę się wystraszyłem tych. To były jakieś nietoperze, nie zdążyłem przeczytać nazwy. Kurczę, tu też jest nieprzyjemnie, bo tam jest te... są te takie właśnie ziemie spaczone. Chodźmy może sobie tutaj kawałek bliżej tego... tej pustyni i tu sobie rozbijmy taki inny obozik, taki może bardziej przyjazny dla, dla ludzi. Dobra, tu sobie może zróbmy ten obóz. Uh, light. Postawmy tutaj. Ok. I tu zrobimy sobie Science Machine i zobaczymy, co ona daje. Bo wcześniej wiem, że można było odkrywać za pomocą tych żaróweczek, a teraz nie za bardzo wiem, jak to się, jak to tutaj działa. Hmm, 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 co to jest? E, złota chyba, tak? To jest złoty kilof i złota siekierka. Um, ale to nam się chyba nie przyda za bardzo. Zróbmy prototyp e, tej, jak ona ma? Kurczę, gubię słowa. E, łopaty. E, prototyp łopaty i przydałaby nam się jeszcze chwila. E, zobaczmy, co tutaj możemy w ogóle zrobić. Eee, coś takiego. Dobra, ubierzemy sobie to. Zawsze się przyda coś takiego chociaż. Mm, co jeszcze możemy zrobić? Chciałbym zrobić deski, a żeby z tych desek zrobić... Ee, jak to ma?
Mm, co ja chciałem zrobić z tych desek? Chciałem zrobić sobie... E, no, kurczę, wyleciało mi słowo znowu. E, skrzynkę chciałem zrobić. E, ale może zanim zrobię tą skrzynkę, to przydałoby się zrobić coś takiego jak... Jak może choćby... E, choćby... Nie, nie! Czemu ty to jesz? Boże, co za geniusz. Miałeś to upiec. E, jak coś takiego jak... Co ja chciałem powiedzieć? Jak plecak, bo tu wiem, że da się zrobić plecak na pewno. E, tego, jeden, tego jednego jestem przynajmniej pewny. Tylko nie za bardzo wiem, w której to będzie e, kategorii. Czy to będzie tutaj? Nie, to nie będzie tutaj. Może w survivalu. Mm, o, backpack. Jest backpack. Zróbmy sobie backpack. Jest. I teraz mamy więcej slotów. E, to nam się przyda na pewno. Aha, i kurczę. Plecak się nosi zamiast... Mmm, to tak działa. No dobra. Trudno. Niech i tak będzie. Plecak się nosi zamiast e, ubrania. E, kiepsko, no ale dobra. Niech będzie i tak. E, mamy trochę psychikę spaczoną, nie wiem dlaczego. I nie wiem, jak ją naprawić za bardzo. Mm, ale za to w tym momencie moglibyśmy sobie zrobić coś takiego jak e, pójście na te groby i ich rozkopanie, bo mam teraz łopatę i myślę, że tą łopatą e, bez problemu byśmy te groby rozkopali, ale... Ale mam też nadzieję, że nic z tych grobów nie wyskoczy, bo wiem, że istnieje chyba możliwość, że z tych grobów jakiś duch czy coś takiego wyskoczy. Znowu lak. I mam nadzieję też, że nie spotkamy... Czy to jest gówno? Tylko czyje to jest gówno? Guano. Wydaje mi się, że to jest kupa, ale dobra. Mm, może tych nietoperzy. Czy co to było poprzednim razem? Te latające takie stworki? Mm, dobra, rozkopmy sobie jeden z grobów. Zobaczmy, co tutaj będzie. Nie ma tu nic. Chyba ktoś rozkopał te groby, tak? Czy o co tu chodzi? No bez kitu, nie mogę tego rozkopać. A może kilofem bym mógł... Nie, nie mogę. Kurczę. No dobra, trudno. E, mniejsza o te groby, może tu innym razem wrócimy. E, pójdźmy sobie do naszego obozowiska. Jak tak patrzę, to już chyba nagrywam dość długo, z jakieś dwadzieścia minut, więc na dzisiejszy odcinek to by było tyle. Doszliśmy do trzeciego dnia, czyli jest bardzo fajnie. E, nie można zaprzeczyć, że e, idzie nam słabo, bo idzie nam całkiem dobrze. Okej, stańmy sobie tu przy obozowisku i tu chciałbym się z wami pożegnać. Podziękować wam za miłe komentarze oraz za e, subskrypcje, które e, powoli, powoli, ale rosną. E, Jeśli wam się spodobał odcinek, możecie polubić e, filmik, e, co zmotywuje mnie oczywiście do dalszej pracy i do dalszego nagrywania. E, pff, możecie skomentować, dać słowa krytyki, a jeśli jest, nie jesteście moimi widzami e, i filmy wam się podobają, to żeby być na bieżąco, oczywiście możecie zasubskrybować kanał. Okej, tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. E, tu jeszcze zbiorę sobie te patyki. I już bym się chciał z wami żegnać. Dzięki wielkie za uwagę. Mam nadzieję, że seria przypadnie wam do gustu jak inne. Tymczasem żegnam się z wami i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć, pa pa.